Widzowie, najdłuższa mapa w historii calutkiego Minecrafta.
Let's go!
Lecimy z kolejną częścią, bo we wczorajszym odcinku udało nam się przejść tylko trzydzieści procent, więc to jest naprawdę nie za wiele.
W wczorajszym odcinku. <chuckles>
Bobek! Wow!
Elo, lamusie!
Co ty mi tutaj zrobiłeś? Subujcie kanał koniecznie do końca, jeżeli chcecie więcej takich szalonych mapeczek.
No nie. Na tym lodzie jest naprawdę ciężko.
Okej, rozumiem, że to po prostu nam odrasta ta ściana. Okej, więc let's go, lapi papi.
Tak.
I teraz gdzie mam przejść? Mam przejść tutaj.
Tutaj na dół.
Uwaga, z tego tutaj, gdzie na dół? Gdzie na dół? Amatorze, ty takich mapek nie znasz, gościu. I co mam nim teraz zrobić?
Stary, to mi się nie podoba.
Co ja mam teraz?
Ewidentnie ta mapka. Ja mega nie lubię mapy.
Co, tutaj na to? Nie! Dobra, z tego musimy przeskoczyć przez slajma.
To!
Pum! I teraz siup i do dołu, do dziury.
Jest!
Tak! Wow!
Lapi papi!
Wow! <laughs> Haha, popchnąłeś mnie na to.
Jak ci pomogłem.
Nawet wyszło mi na plus.
Co to za lawa była, stary, jakaś?
Dobra. Nie wiem, ale tu stary, patrz, trzy, dwa, jeden jest jakiś. Lava is rising!
Co?
O kurde!
Nie! To jest żart!
Minecraft! Ale lawa podnosi się co...
Nie.
Co tyle czasu, ile Bobek skończy przedszkole.
O nie! O nie! O nie, dobra, jak, jak nam się tego nie uda zrobić, to będzie mega lipa.
Dobra, okej, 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 okej. Ej, dobra, pytanie, jak szybko to się podnosi, bo ja widzę, że to się szybko podnosi.
Ej, dobra, stary, ta lawa jest tuż, tuż.
Ej, to się...
Mega szybko się to podnosi.
Inaczej, to się podnosi szybciej niż ja biegnę i to mnie troszeczkę denerwuje.
No.
Bo co ja mam teraz zrobić?
Tak. O nie! Tutaj stary na...
Co teraz?
na! O nie!
Na co? Na co ja miałem wejść niby?
Co?
Dobra, i teraz tak, po tych płotkach gdzie dalej, stary?
Szybko, tu!
Gdzie?
Dawaj, tutaj lecisz, no.
Aha, tutaj po tych płotkach, okej.
I dawaj do góry.
Okej, lapi papi, to ma jakiś sens, to ma już troszeczkę sensu.
Stary, na szybkości totalnej, bo to leci naprawdę me...
Ej, dobra, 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 okej, okej, ja jestem, ale stary, jestem, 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 nice, omygy, omygy, stary.
O nie, o nie! Wpadłem! Dobra, ty? Jesteś? Nice!
Ej, czym są te X-y, stary?
To jest... Ja nie wiem, czym są te X-y.
Aha, rozumiem. Rozumiem, że to tutaj są te klocki, po których mamy skakać.
Ja.
Ja cię kręcę!
Nie, to jest...
Ej, dobra.
To jest chore.
Ziomek, który to wymyślił, to jest naprawdę jakiś chory ziom.
To jest... To jest jakieś... O, jestem!
Ej, dobra.
Lapi papi! Let's go!
Strasznie mocne to jest, stary. Strasznie mocne to jest.
Ej, to jest... To naprawdę idzie normalnie na głowę oszaleć.
No.
Serio.
Ej, dobra, mój mózg, stary, jakby nie działa.
To jest...
Ej, dobra, po tym chodzę?
No, ej, w ogóle...
Okej, teraz po tym?
Jak on to zrobił w ogóle? Ja mam takie pytanie.
Ej, dobra, serio, jak on to zrobił? Ja mam też takie pytanie. Dobra, gdzie teraz, mordo?
Jak ten typ to zrobił?
Patrz, tutaj mamy wodę. Tu mamy, aha, tędy mamy wyjść pewnie.
Ale ja nie wiem. O, ja tu chyba wskoczę.
Dobra.
Ja tu wskakuję. Gdzie ja wskoczyłem?
Dobra, idę za tobą. Okej, teraz tutaj.
O, chyba dobrze pobiegłem. Tak mi się wydaje.
Lecę tutaj, ciach, ciach, ciach.
Dobra, i cyk do góry.
I siup, do góry, ta.
Siup, po łóżeczku, cykens, pykens. Normalnie drzwiczki otwieramy i biegniemy dalej.
Dobra.
Ej, chłopie, w ogóle ja nawet, ja nawet nie wiem, gdzie biegnę, ja po prostu biegnę. To jest
Tak, ale jakby właśnie o to chodzi w tej mapce, że jakby samoistnie wiesz teoretycznie nawet gdzie masz biec, nie?
O nie, nie. Nie tu, <chuckles> nie tu.
Eee, czekaj, czekaj, tutaj...
Ewidentnie nie tu, tylko... O, tu trzeba chyba.
A, dobra, dobra, z tego na to, z tego na to, z tego na to.
Dobra, i tutaj cyk, o.
Ej, to ma sens, mordo, to ma trochę jednak sensu.
Dobra, i teraz chyba tutaj, dobra, i cyk, tutaj mi się wydaje, pewnie tam, na bank.
Dobra, tutaj siup. Okej, okej, okej. Dobra. I do wody ciąg.
O, i Tu jest przejście, stary, tu jest jakieś normalnie... Co to jest?
Nice! Ej, jakie mocne to było!
Nice.
Serio, strasznie mocne.
No, to było fajne. Tutaj jest chyba przejście.
Dobra, siup!
Ale dobra, drzwiczki. O, tu prowadzą. Ej, nie wiem.
Nie! I wpadłem. Okej, let's go, lapi papi. Czyli tak, wchodzę sobie tutaj do wody.
No. Do jaskini.
Teraz płynę sobie, tak, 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 tak.
Jaskinia jest robiona.
Wow. Dobra, tutaj sobie przechodzę, mamy już pięć procent kolejne w tym odcinku odkryte.
Uuu, szybko trzeba przeskakiwać.
Nie! Przejdę zdążę. Ej, dobra, przeżyję to, przeżyję to.
A tu, tu stary, to ja nie wiem, o co chodzi.
Ej, dobra, chwila, moment.
Dobra, skok! Nie! Nie!
Tutaj, stary, po coś musimy być. Po coś musimy tutaj być.
Nie!
Ej, dobra, tu jest przejście, patrz, tu jest przejście, mordo.
Tak! Ej, bez kitu, to tam troll normalnie był jakiś.
Tu jest normalnie przejście, więc dawaj tutaj za mną. Dobra, i tutaj na to.
Nie? Nie, jest przejście, faktycznie.
Stary, dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną, okej.
To jest jakiś ewidentny normalnie troll tam ziomek zrobił.
I uwaga, sześć procent tej mapki już mamy zrobione.
Mamy to! Pewnie spadamy na dół, tak mi się wydaje, bo jak zawsze.
Tak! Dobra, okej, okej. Oj, tam musimy, bo tam będziemy lecieć do góry, tak.
Tutaj. Cykes, cykes, lecimy do...
O kurde, ej, tak nie mogę. Czyli tak, z tego kamienia tutaj, z tego na to i z tego tutaj siup!
No i teraz tutaj, stary, dawaj do mnie!
Si! Muchas gracias, afición. Si!
No i trzeba w tym momencie to zrobić.
Dobra. O, siup, tutaj siup.
Cyk, przejście.
Wow, bedrock! Ale tutaj jest bedrockowo. Oj, tu jest creeper, stary.
Bedrock! Ale ej, tu jest, tu jest stary dosłownie bedrockowo, bo tu sam jest bedrock, więc tak.
Aha, chyba mam jednak tutaj w dół zejść, co? Coś mi się tak wydaje, stary.
Tu, no chyba też mi się wydaje. Oj.
Wow!
I co tam? Nie, no tu jest jakiś...
Gdzie ja jestem? Czemu ja jestem do góry nogami?
Tu jest... Co? Tu do wody pewnie. Do wody, stary. No. Jak tam do góry pójść? Dobra, tu chyba trzeba gdzieś, yy, tak mi się wydaje. O, tu stary. Tutaj, ej, dziwne w ogóle jest.
Rozumie ktoś, co tu się właśnie stało?
Nie wiem, ale gdzie my mamy teraz... O, tam! Dobra, może masz rację, może masz...
Ej, dobra, stary, ja totalnie nie rozumiem, co tu się właśnie stało.
Ja, ja też nie wiem. Ej, naprawdę, nie kumam tej mapki.
Ej, dobra, gość jest absolutnie... No patrzcie, on wygląda, jakby latał. On wygląda, jakby latał. Gość jest absolutnym geniuszem po prostu.
Tak.
A tutaj co mam zrobić?
A jak on to zrobił w ogóle, ja mam pytanie.
Ej, dobra, gdzie mam ter... Aha, chyba mam tutaj.
Nie, no ja znowu spadłem. I ja cun, nienawidzę tych parkurów.
Tutaj? Nie. Czekajcie. Tutaj chyba nie.
Do tej wody musi się starać, żeby doskoczyć.
Dobra, ale... Aha, mam podskoczyć? Okej! Nie, dobra, gość jest za mocny.
Nie, no to jest, to jest...
Gość po prostu jest za mocny, serio. To jest absolutnie niesamowite, co tutaj się w ogóle stanęło. Dobra, teraz muszę tak, z tego na to tutaj. I tu jest lawa w ogóle, która...
No.
Wow, chyba nie chcę dotykać tej lawy, coś mi się tak wydaje.
O, jest! Przeskoczyłem, nice.
Ej, dobra, tutaj jest drabinka, ale na tą drabinkę nie przeskoczę, bo jest za wysoko. Czyli tak, muszę tutaj na to. Dawaj, Bobek, bo ja mam w ogóle trzydziesty ósmy level teraz w tym momencie.
Dobra, a gdzie ty jesteś? Ja w tym momencie również mam trzydziesty ósmy.
Dobra, o! Dobra, obkrążasz to, stary, i wtedy mamy to.
Dzień dobry.
Dobra, mamy to.
Jak ty to zrobiłeś?
Mamy tu, tu są drzwi, mordo.
Co?
Tu są drzwi, tylko że nie da się...
A, tędy przejście. To się nie da.
Aha, tutaj trzeba, tutaj, z drugiej strony trzeba to obejść.
To nie działa.
Dobra, tutaj po tym daszku prawdopodobnie. Ej, strasznie mocny level. Chyba najmocniejszy w ogóle ze wszystkich do tej pory.
Naprawdę.
No, absolutnie mega miazga, totalna miazga. Dobra. O my g, ale się napociłem.
Gdzie ty jesteś?
trzydziesty dziewiąty level, stary.
To, no, jest.
Idź jak do dziury.
I Mamy!
Tak, tak, tak. Dobra, dawaj, mordo, dawaj, dawaj.
Dobra, tu jakiś... O, tam jest ten, ten taki wybijający do góry, tylko tamtędy chyba...
Tutaj. Tak, ten shulker, shulker tak robi, no, shulker tak robi.
No, a tędy się na, nie da pójść.
Dobra, tutaj siup, tutaj siup, tutaj siup.
O, tu widzę, że jakiś szlam, więc trzeba by...
Dobra.
O, tu jest wybijające do góry.
Dobro i pom!
Pewnie teraz w takim szlamie.
Esa, widzowie!
O, i mówiłem, że szlam, cykens.
Ale szlam, straszny szlam.
I tu też szlam, znowu!
Dobra, okej, co? Nie, wpadłem! Dobra, dawaj, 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 mordo, okej, jesteśmy, jesteśmy, przeszliśmy, a nie, jeszcze nie przeszliśmy, jednak uwaga, i będzie czterdziesty level, no i mamy czterdziesty level.
Jest! W górę! Dobra. I teraz tu będzie przejście. O, mister Osadnik!
Oj, tak!
Dzień dobry, panie osadniku.
On jest kamieniarzem.
Witam serdecznie. O, tu jest przejście, żartowałem.
On sprzedaje kamień. Dobra, dawaj, stary, może do tego domku, no.
Ja w którymś z tych domków. O, tu jest przycisk!
Wow!
Przycisk! Co tu jest? Co jest grane?
Okej, i co mam teraz zrobić? Nie, co tu się...
Wow! Wpadłem do lawy! Nie, to jest chyba jakiś troll.
Okej, musimy raz szybko się odbić, stary. Musimy się szybko odbić, czaisz? Patrz.
Aha, dobra, wskakujemy i...
No, dawaj, dobra.
A, wiem, widziałem, bez kitu!
I tu. Wow! Wow!
Dobra, to są jakieś... Ej, źli osadnicy, ja Jezuna.
Pojemnik skrzynia jest prohibido. On jest zablokowany, gdybyście pytali.
Prohibito, zamknięty, zablokowany, nie ma dostępu. Elo, do widzenia, proszę pana.
Dobra, pum!
O, jak miło!
Dobra. Aha, zwarzywiłem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, czyli z tego... No nie, jeszcze raz, czyli tak, z tego tutaj, z tego tutaj i z tego tu.
Ale no.
Ej, fajny poziom, fajny poziom, nie?
Mega fajne, mi się też naprawdę podoba, jest, robi wrażenie.
Dobra, dobra, tutaj... Na... Czy ja się naprawdę wróciłem? Czyli tak, z tego slajma, słuchajcie, skaczemy tutaj i... Co? Czyli z tego slajmu, z tego, patrzcie, z tego skaczemy tutaj i siup.
Klam. Tu.
Dobra, mamy czterdziesty drugi poziom. Dobra, tutaj ciach, tutaj ciach.
Ale to jest chore.
Zbagowało mnie!
To jest m- No.
Naciskam jeszcze raz w takim razie. Okej, i teraz tak, skaczę sobie tutaj, teraz sobie skaczę tutaj. Dobra, tutaj sobie poczekam.
Ale mega śmieszne.
Okej, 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 okej. Ej, to jest mega epickie akurat. Musisz przyznać, że to jest totalnie genialne.
No.
Dobra, z tego slajma sobie tutaj.
Co tu jest? Jak tu wejdziesz, chłopie?
Co jest?
No zobacz, jakie to jest epicko zrobione tutaj wszystko.
Ej, nice! Ej, naprawdę ładnie. Naprawdę gość jest takim sztosem, ten gość, ten kabanos.
No.
Dobra, tam mamy wejść, stary? Nie.
Dobra, tu przejście, nie wiem, gdzie jest kolejne przejście.
Tu jest wejście do domku, mordo.
A, to może do domku, stary, nie?
Za obrazem? Nie, za obrazem nie.
Tu jest przycisk jakiś.
Dobra, i co on robi?
Nie wiem.
Widzisz, żeby on coś robił? O! Co, coś otworzył. Słyszałem metalowe drzwi.
Co jest?
Słyszałeś metalowe drzwi?
Nie. O, słyszałem, tutaj?
Tu są. Naciśnij go, naciśnij go.
Te!
Naciśnij go.
No to fajnie, to ja chyba nie przejdę.
No nie, musisz szybko tu przybiec i zdążysz, mordo. Dawaj, no.
Dobra, i co?
Dawaj.
I...
Dawaj. Nice! Dobrze, idealnie wymierzone.
O, jak to jest wyliczone, gościu, wy ty wy.
Do... No to go! Rachu ciachu i po strachu!
Let's go!
Cyk, o ja cię sunę!
Pum.
Ej, ten kri-, Nie, no wariacie, na sam dole jestem!
Dobra, no. Elo. No tak, stary, ale wiesz, po prostu trzeba walczyć w tej dżungli, no nie?
Nie, no żart. Aha, aha.
Trzeba walczyć o siebie, no rozumiesz, nie? Rozumiesz, mordo, takie życie, patrz.
Nie, no nie podoba mi się to, ewidentnie mi się to nie podoba.
Ja tutaj sobie lecę do góry, czterdziesty drugi poziom, jest właśnie tutaj, patrz, pykany, ciach, ciach.
Aha.
Patrz, i tutaj ciach nagle, oj, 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 ej, ale lecę do góry i uwaga!
Aha.
Gdzie ja jestem? Teraz z tego na to, z tego tutaj na to. Ej, Bobek, a w ogóle gdzie ty jesteś? Czemu ciebie tutaj nie ma? Bo jestem na czterdziestym trzecim poziomie.
Yy, nie, wiesz co, jestem lamusiem.
Wow, fajny biom, podoba mi się ten biom, bardzo mi się podoba.
Wyprzedzam. Elo, nie ma cię, chłopie, ja cię teraz wyprzedzam i po prostu ja cię teraz robię jak chcę.
Fajny poziom, Bobek, ale fajnie to zbudowałeś, fajnym jesteś twórcą mapy, no, fajnym.
No. A, dzięki. To jest moja mapa, widzowie.
Mam jedno serduszko, tak, oczywiście, że to nie jest mapa Boba, ale ta, ups. Oj, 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 oj! I teraz, Bobek, lecę sobie w górę, tak, jestem tamburynem w bamboszach, mandarynem jestem, no.
No. Stary, ale ty na słabym poziomie, jestem na lepszym poziomie niż ty.
Dobrze, super, ale kto pyta? Nie, serio, kto, są, tu są osoby, które pytały.
Ale ci teraz, chłopie, robię ci jak chcę, robię ci jak chcę, naprawdę, chłopie, nie masz najmniejszych szans.
Dobra. Czy to jest wyzwanie na wyścig z biednym Aberką? Chyba tak.
Tak, tak mi się... O, patrz, ja tu jestem, elo.
Dobra, idę tutaj po ciebie, idę ciebie tutaj zjeść.
Yy, nie, nie, nie zjesz mnie, stary, nie ma takiej nawet opcji, tyle w temacie, tak ci powiem.
Nie no, patrz. Patrz to, jesteś teraz dojeżdżany.
No.
Idę tutaj po ciebie. Kumasz?
A, no ja nie widzę cię za bardzo, stary, nie widzę tego twojego dojeżdżania, bo ja jestem na kolejnym piętrze, a ciebie nie ma.
Kumasz? Dobra, patrz na to, patrz na to. Właśnie Bobek spadł z wysokości bardzo dużej.
Dobra, tu jest m- O, dobra, to zobaczysz, też spadniesz i co?
Dobra. Haha, spadłem z wysokości bardzo dużej, dobra.
No i mówiłem, że spa- o.
I spadłem jeszcze raz z wysokości bardzo dużej. Dobra, teraz już nie spadnę z wysokości.
Nie wiem, jak tu przylecieć.
Spadam z wysokości bardzo dużej, dobra.
A.
Ej, przeżyłem czy nie? Ej, bo trochę się zbagowałem.
Ej, co jest grane? Patrz, to jest tutaj.
Ej, dobra, wiesz jak tutaj przejść?
No. I jestem dalej.
Dobra, a jak tutaj w ogóle wskoczyć, mordo? Dobra, ale jak tam wskoczyć?
Ognisko.
Co?
Ognisko.
A, tutaj, dobra. W ogóle nie widziałem tego na początku.
No.
Dobra, czyli tak. No, w ogóle da się, okej.
Cyk. <gasps> Dobra, ale jestem epicki stary parkurowiec normalnie.
Dobra, jesteś bardzo epicki parkurowiec, rozumiem.
No.
Dobra, lecę za tobą. Tutaj z tego na to i z tego na to.
Dobra, leć teraz pierwszy.
Dobra, z tego tutaj na to, tutaj na to.
Dawaj.
Cia!
Nie!
Nie! Po drabince tutaj! Tak, tak, tak. I teraz z drabinki sobie przechodzę siup i przechodzę sobie tutaj siup.
Ewidentnie.
A z tego sobie tutaj... Wow! Dobra, prawie zginąłem, ale na szczęście jeszcze żyję.
Yy, a ja nie wiem, gdzie mam dalej siupać.
Oj, a ja właśnie przeszedłem sobie, bo jestem strasznie dobrym pro playerem w Minecraft.
Co?
Nie, nie jestem. Ale dobrze, teraz uwaga, z tego sobie skaczę tutaj siup.
Nie podoba mi się to, że Przyszedłeś.
Ej, tutaj przy, przy, przy użyciu tego slime'a fajne. Okej, to mnie... Aha, już kumam, patrzcie o co chodzi, patrzcie o co chodzi. Tutaj, dobra.
O co chodzi?
Siup! Ale lecę! Ej, stary, bo to miał być wyścig, a ty chyba jesteś bardzo w tyle.
Eee, no ja właśnie nie wiem, gdzie ty jesteś.
Stary, jestem mega wysoko już gdzieś, wiesz, w ogóle.
Aha.
No, jestem strasznie wysoko, mordo. Dobra, o Jezu, jestem bardzo wysoko! A tutaj jest T N T, twój ulubiony blok w Minecraft.
Oho, mój ulubiony.
Dobra, gdzie teraz? Aha, z tego pewnie na to, z tego na to i z tego na to, dobra. Lapi papi w takim razie, dobra, siup i psiup.
Lopi popi.
Ale ładne przejście. Ej, tu jest mega ładnie, dobra.
Dobra.
Dobra, pum, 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 jestem bardzo wysoko, jestem, mordo, dwa poziomy da dalej od ciebie.
Ty, a gdzie ty jesteś? Ej, no jak ty tam poleciałeś?
A nie, już jesteś na czterdziestym piątym, dobra.
Co?
O, jeszcze Bobek spadł!
Nie, no nie podoba Nie.
I uwaga, i uwaga, wchodzę, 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 wchodzę i mam czterdzieści...
Nie.
Dalej czterdziesty szósty. O, uwaga, czterdziesty siódmy. Dobra, lecę go! Jeszcze raz potężne lecę go! Tak, dobra, z tego na to, z tego tutaj na to.
Potężne. Cyk.
Okej, let's go, dobra, sium!
Puu. Fajnie ten tutaj, ten fioletowy boi.
Ej, mega, mega dobrze to wygląda. Dobra, patrz teraz na to, to nie tutaj, stary.
Nie!
Tutaj wchodzisz na pnącza i pnączami sobie przechodzisz. Kumasz? No, serio, to jest prostsze niż tam się wydawało.
Serio? Ja cię sunę.
Ej, mega fajnie wygląda ten fioletowy kolor. Nie wiedziałem, że tak ładny jest kolor w ogóle w Minecrafcie. Niby, niby każdy wiedział, że jest purpura czy coś takiego, ale naprawdę świetnie to wygląda.
No.
Nie miałem tu wejść? Ej, mordo, nie tutaj, nie tutaj. Patrz, patrz, tutaj jest takie oszustwo, że przechodzimy sobie tędy.
Nie? Serio?
Wow!
Ja cię sunę, co za chłop.
czterdziesty ósmy, dokładnie tak, mamy czterdziesty ósmy. Ale my się nie poddajemy, my lecimy w takim razie jeszcze raz.
Nie ma co.
Siup, siup, dobra, siup, tutaj siup, tutaj siup. Okej, z tego na to, tutaj, tutaj i tutaj, tutaj, tak, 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 lapi papi, dokładnie.
Siupi siupi. Let's go.
Z tego, no może tędy po prostu, dobra, tutaj, oj, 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 dobra, czekaj, z tego na to, z tego na to, z tego na to, tutaj.
Tu się nie da. Tu chyba. Nie. Tutaj trzeba, tutaj, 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 tu
I siup, nie! I tutaj aż, o, wow, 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 wow.
i tutaj!
Bum! Dobra, mamy to! I w takim razie wpadam do dziury.
O, i na dół.
Oj, idę do neterowego świata.
O, Nether!
Nie wiem, czy stary ty też, ale ja właśnie wylądowałem w neterze, mordo. Właśnie jestem w neterze teraz.
Uuu.
Dobra, uwaga, cioch! Przeskakuję nad tym. Nie ma dla... Oj, oj.
Ja cię tu. Nie!
Ale dobra.
Spadłem!
Okej. I z tego na to. Ej, do, dobrze, dobrze w miarę...
Nie!
Co?
Nie, źle pobiegłeś na samym początek, co ty zrobiłeś?
Ej, co? No... No właśnie, to co ja mam teraz niby zrobić? Gdzie ja mam teraz niby?
Znowu trzeba znowu tam pobiec.
Tutaj w bok! Tutaj w bok, okej, to było prostsze niż mi się wydawało.
Serio?
Dobra, teraz tak, na to tutaj i tutaj na to.
I tak.
Dobra, dobra. I tutaj po różach widerowych, które bardzo kują, bardzo kują.
Uuu.
Wow, ale porąbany poziom.
Trzeba uważać.
Ej, strasznie porąbany poziom, mordo, no.
Ej, fajny, mi się podoba, naprawdę.
No tak, ale porąbany. Wszystko się tak jakby ze sobą zlewa, nie? Mega mocne to jest. Mega mocne.
No.
Dobra, przechodzę sobie tutaj, dawaj, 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 dawaj. Okej, tutaj sobie przechodzę tak.
Jak ty to zasuwasz w ogóle, co jest grane?
Ej, strasznie szybko lecę sobie, no. Bardzo, bardzo, bardzo szybko.
No.
Jestem bardzo szybki jak samochód. Jestem strasznie szybkim samochodem. Nie wiem, czy ty też.
<chuckles> Jak samolot.
No, jestem bardzo szybkim samolotem. Tak, samochodem, samolotem, no.
Uuu.
Dobra, uwaga, z tego na to.
I z tego chyba tutaj na to. I tutaj podejrzewam, że na to.
Jak chłop zasuwa.
Aha, czekaj, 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 czekaj. Z tego na to. Dobra, tutaj na to. Tutaj na to, okej.
O, dogoniłem Aberkę. Dzień dobry.
Dobra, i mamy pięćdziesiąty pierwszy. Wow, to jest dropper! O stary.
Co?
Ej, to jest dropper.
Ja cię sunę.
No, ej, bez jaj.
Jest! Let's go! O nie, jakieś odliczanie.
Bez jajec. Nie, woda się będzie podnosić, no.
Woda?
Ale którędy?
Lawa!
Ale stary, którędy?
Lawa!
Dobra, mordo, dawaj, skaczemy w takim razie tutaj.
Lecimy. I stary.
O nie, o nie, ty aktywowałeś wodę właśnie.
Dawaj.
Aktywowałeś wodę.
Dawaj.
Nie.
Dawaj.
Okej, mordo, dawaj teraz, dawaj, dawaj, dawaj. No, no, kurde, ej, stary, jak ty tutaj w ogóle to trafiasz, no?
Lecimy! To jest...
Dobra, jestem.
No tak, tak, aha.
I gdzie teraz? Gdzie teraz?
No i tam, leć! Tutaj! Szybko!
Tu są schody!
Tutaj, na te strzały.
Nie wiedziałem, że to... A skąd ja miałem wiedzieć, że tu są schody, mordo?
No, biegnij! Biegnij! Abra, biegnij!
Nie! Dobra, mordo, lecimy, lecimy, lecimy.
<clears throat> Leci!
Ej, jak ty przechodzisz w ogóle ten dropper?
Aha, poczekaj, bo...
Dobra, dawaj, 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 ciach.
Ty, dawaj, szybko, szybko!
No co, ej, no! Dawaj, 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 lecę.
Let's go! Dawaj! Stary, jak najszybciej tutaj po tym piecyku!
Lecę, mordo.
Uuu, uuu, to jest jakieś szalone!
Dobra. Ej, ale to jest za szybkie, to jest, stary, za szybkie, no.
To jest, to jest totalnie za szybkie, ale dawaj, dawaj.
Ja nie wiem, czy to jest w ogóle realne do zrobienia, tak szczerze.
Postarajmy. Ej, to bez... Dawaj, dawaj, nie!
Dawaj!
Do góry, do góry!
Dobra.
Dobra, i kolejne.
Dobra, teraz szybki slime. Okej.
Szybki slajmik, dobra.
Tutaj dziura.
Ej, to jest serio, to jest za szybkie!
Dobra.
Serio, ta lawa jest tuż pod nami. Ja cię po prostu sunę.
Dobra. Dobra, i gdzie teraz niby? Niby gdzie teraz?
Nie wiem.
Stary, gdzie teraz?
Yy, tam! Tam!
Nie!
Tam!
Ej, dobra, mordo, dawaj szybko. Dawaj szybko.
Let's go!
Dawaj szybko tutaj na to.
Dobra, teraz naprawdę epicko poszło. I szybko do góry.
Dobra.
Stary, dawaj, lecisz, lecisz, bo to już płynie za nami!
Dobra, tutaj na to, na to. Dobra, ale gdzie teraz?
Ja cię sunę.
Stary, gdzie teraz?
Yy, tutaj, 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 dawaj, chodź, chodź, chodź.
Dobra. Dobra. Okej.
Dobra, już jesteśmy blisko, dawaj, stary, lecisz.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, złoto, po złocie, po złocie.
Dobra.
I szybko na te skoki.
Ej, serio, za mocna jest ta mapka, autentycznie za mocna.
Ej, totalnie ona... Dobra, jest level! Chodź tu! Stary, dawaj!
O! Dobra, na ostatnią sekundę chyba zdążyłem, stary.
Ja, patrz, widziałeś to? W ostatniej sekundzie!
Ej, serio, ostatnia sekunda.
O, ej, nie, to jest żart.
Dobra, dawaj tutaj. Dawaj tutaj, mordo.
Naprawdę.
Dawaj, tutaj, patrz, ciach.
Epicka, normalnie mapa. O, to mi się podoba, bo jest dirtowo.
O! Dobra.
Ej, dobra, koksowa mapa.
Dirtowo. Dobra, pum.
Koksowa mapa, bo jest wszystko w mister Dircie.
Pum. Jest wszystko w mister Dirt.
mister Dircik, ja bardzo lubię mister Dircika.
Dobra, cioch.
Dzień dobry, panie mister Dirciku.
Dobra, popatrz. Siup.
Ej, dobra, koksowa totalna.
Ale strasznie brzydki level, bo jest cały z dirta.
Właśnie jest superancki, stary. Ja Let's go!
Okej, let's go! I w takim razie tutaj, do góry, tak, tak, tak. Okej, gdzie teraz?
I...
Aha, z tego na to. Dobra, z tego tutaj na to.
No, tak też mi się wydaje.
O, i to jest fajne.
Uważaj na wodę.
To jest fajne. I co teraz? I co?
Do wody? Nie wiem.
Czekaj, stary, chyba...
Czekaj, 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 czekaj.
Y, a nie tak, tutaj, ja cię sunę.
Patrz, tak! Tak, musimy tutaj zacząć sobie pływać.
To wymyśl labirynt, chłopie.
Ej, mega mocne, mega mocne to jest, no.
Labirynt, wprawdzie łatwy ten labirynt, ale mega mocny, naprawdę.
Ej, fajn, fajny, bardzo, bardzo fajny pomysł. Dobra, pięćdziesiąty trzeci level, stary.
No.
pięćdziesiąty trzeci level teraz mamy.
Uuu, robimy to, mister pięćdziesiąty trzeci level. Pykens, pykens, bang, bang, bang.
Dobra, bum!
Uuu.
Dobra, papa!
Nie, no ja ci dam, co za lamus z ciebie. <chuckles> Dobra, elo, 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 elo.
Papa, papa, dobra, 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 dobra.
Ej, powiem ci, ta lawa na przykład była mega nieprzyjemna, a te mapki są już przyjemne.
Siup, subidubidub. Ale to z drugiej strony ta lawa była o tyle fajna, że był jakiś stresik, no nie? To było fajne.
No ale tam był totalny stary stres, tam to jest normalnie...
Ale dropper, straszny dropper.
O, kolejny dropper!
Dobra, siup.
Droperki są fajne, lubię ten dropper, serio, polubiłem w ogóle ten tryb straszliwie.
Siup. Ej, serio, dropper jest mega ciekawy, no.
No.
Dobra. Tutaj siup, tutaj siup, tutaj siup. Dobra, tutaj sobie siup.
Dobra, co ty sta-
Czyli teraz tak, tutaj z tego na to, z tego na to i tutaj tak, dobra, ciach.
Tak!
Nie!
Ciachy, pykes.
Czekaj, zwarzywiłem, tutaj trzeba na tą wyższą dachówkę.
Tam trzeba wyżej, no, tak.
Dobra, tutaj też przeskakujemy. Tutaj do wody, dobra.
I woda.
Fajna woda, fajna, że ona się tak ucina tutaj.
Dobra. Tak.
Dobra, i tutaj uwaga, uwaga, czy będzie pięćdziesiąty piąty level?
I koniec?
Nie, jeszcze nie. Nie, jeszcze nie, mordo.
Jeszcze nie?
Tutaj mamy kolejny...
Jakie długie są te mapy, coraz dłuższe, stary.
Stary, wiesz co? No, może trochę. Dobra, mamy tutaj stary portal. Jest portal? Dobra, mamy portal, ale on jeszcze tutaj nic nie zmienił. Aha, bo tutaj patrz, slime, ciach, ciach.
No. <gasps> Ciach, jestem za tobą, ale to jest fajny ten dropper, taki dropper stary zamkowy.
Dobra, dropper mam, siup.
Ja cię sunę, to był dropper zamkowy.
Dobra, ej, ta mapka mi się podoba. Ta jest mega fajna.
Tak ci się podoba? Ona jest taka śmieszna bardzo, taka...
Czekaj, tu miałem skoczyć? Nie, tu jest wyzerowanie, dobra.
Nie, nie, tu masz slajma, slajma, stary, slajmik, slajmik.
Dobra, jest slime'ik, no jest, faktycznie, masz rację!
Cyk.
Dobra, po!
Zawsze jak widzisz slajma, to trzeba będzie przez niego przeskakiwać.
Po!
To jest, to jest więcej niż pewne.
No, też mi się tak wydaje. No, totalnie masz rację.
Dobra, jeszcze będą dwa levele, tak mi się wydaje.
Dobra. Siu! No to let's go w takim razie, stary, let's go.
Lecimy!
Tak, siu!
I teraz ko- o, ten jest epicki.
Ej! Ej, strasznie dobrze to wygląda, no, naprawdę mega to dobrze wygląda.
Ten naprawdę epicko wygląda, stary, naprawdę. Takie pomieszanie idealnie, normalnie kolorów, serio.
Tak, idealnie pasujących do siebie kolorów przede wszystkim, no, ale spadłeś, tak!
Nie, spadłem!
Bobo i spadanie, to pasuje bardzo do siebie, no.
Aha, a tobie jak tam idzie?
Dobra.
Już spadłeś, czy jeszcze nie?
Nie, stary, nauczyłem się, że zawsze jak jest slime, to muszę użyć slime. Rozumiesz? Ja ci, stary, wolę, wiesz, ja ci mówię, bo może nie wiesz, może nie wiesz, to ci tłumaczę.
Aha, dobra nauka. <chuckles> Dobra nauka.
No. Dobra, mam tutaj ko- Okej, z tego na to.
O, tu jest dircik, nice.
Tutaj z tego na to. Ciuch, dobra, patrz, pięćdziesiąty szósty.
Ej, stary, ty jesteś mega szybszy ode mnie.
Patrz teraz na to, tutaj z tego na to. Z tego tutaj na to. Cioch, dobra, wow.
Nie podoba mi się to, że jesteś tak daleko od Bobka.
Dobra, wow, to jest porąbany już level.
To wygląda serio jak, patrzcie, jak dynamit w prawdziwym życiu. Ej, mega mocne.
Mister Dynamit.
Dobra, stary, dawaj, dawaj, bo patrz, ja mam w tym momencie pięćdziesiąt... Nie, nie mam pięćdziesiątego ósmego.
Ja nie wiem, co zrobić w tej kopalni za bardzo.
Stary, no...
A, wiem już.
Ale też jestem w sumie w kopalni. O, teraz mam pięćdziesiąty ósmy, to dawaj za mną, bo wyprzedziłem cię aż dwa levele, Bobek.
Uuu.
Uuu.
Nie, no żartuj.
Zium, tutaj sobie jadę, robię sobie plum, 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 plum. Dobra, aha, ja wiedziałem, że muszę tutaj przeskoczyć. Wiedziałem, haha.
Nie podoba mi się to, stary.
Dobra i...
Widzisz, gdzie jestem? I co, lamusku?
O kurde. I co, i tutaj wyjedzie mi ten wózeczek? Czy ja, czy ja właśnie zwarzywiłem, słuchajcie? Czy ja właśnie zważy...
Yy, pewnie zwarzywiłeś, jak zawsze.
Eee, stary, jest spora szansa, bo...
Pewnie zwarzywiłeś, <chuckles> lamusku.
Bo nie mam tutaj żadnego... Nie, nie zwarzywiłem, patrzcie na to! Patrzcie na to, tutaj ciach! Ej!
Stary, już cię gonię, zaraz cię dogonię. O i co, lamusku?
Widzę twój nick, widzę twój nick, dobra, patrz, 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 patrz.
pięćdziesiąty ósmy.
Dirt, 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 dirt. Ty lubisz dircik, lubisz dircik.
Dircik, Dirt jest fajny.
Dobra, okej, tutaj na pewno.
Wózeczkiem jechałeś, tak czy nie?
Tak, stary, tak, jechałem sobie w... I co, jesteśmy na jednym poziomie, jak to jest możliwe, że mnie tak nadgoniłeś?
Trzeba tam, trzeba tam wyjść z tego wózeczka w pewnym momencie, tak czy nie?
Nie! Tak, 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 i skakać dalej, stary, po torach, no. I sobie potem po torach.
A, dobra.
I ja na tym straciłem całkiem sporo czasu, nie? To było dość słabe.
No i to jest bardzo dobrze, że straciłeś.
Siup!
<gasps> Jak tu jest...
pięćdziesiąt dziewięć! pięćdziesiąt dziewięć!
Nie.
Nice, mam to przed Bobkiem, mam to przed Bobkiem, stary.
<chuckles>
Dobra. I co mam tutaj zrobić?
Dobra, ja też jestem mega blisko ciebie. Gdzie ty?
Wow! Jestem na windzie! Stary.
Mister Windo?
Ej, naprawdę, wiesz na czym jestem? Tak się właśnie podnoszą bloczki w grze Lava Land w Stumble Guys.
Gdzie?
Dosłownie tak to wygląda.
<gasps> To nice, to jest mega fajne.
No. No, ej, mega mocne to jest. Dobra. Ej, jesteś wyżej ode mnie, ale jazda. Ale jazda, dobra, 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 lecę tym śniegiem.
<chuckles> Bo ja po drzewach biegam.
What? Jak ty tutaj, stary, się znalazłeś niby?
O, to jest tam? No, tu zaczyna się.
Czy ja się naprawdę cofnąłem?
Ty chyba coś źle pobiegłeś, stary.
Nie. Papa, Bobek, papa!
No co za chłop. Aha.
Dobra, i teraz tak, wchodzę sobie po tym lodzie tutaj, ładnie, pięknie, no nie?
Aha.
Dobra, teraz z tego sobie wchodzę tutaj i gdzie dalej?
No.
Bo ja się wróciłem, słuchajcie, do punktu wyjścia i to chyba nie był najlepszy pomysł na świecie. Czekajcie, wchodzę sobie tutaj.
No tak słaby był pomysł, ci powiem, bo jednak Bobek pogonił.
Wchodzę sobie tutaj. A, widzicie, widzicie i uwaga, i uwaga, i uwaga, sześćdziesiąty level! Nie jestem sześćdziesiątym, subujcie, dzwoneczkujcie, w w w kropka abra i trzymajcie
Jesteś!